W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Jezu, w pokorze i posłuszeństwie Twojej świętej woli pragnę podjąć wraz z moimi braćmi i siostrami dzieło Wojsko Gedeona. Jeżeli pochodzi ono z Twojego natchnienia i inspiracji, pobłogosław każdy kolejny krok prowadzący do jego pełnego urzeczywistnienia. Pokonaj każdą przeciwność i daj nam swojego ducha. Proszę Cię o to przez ręce Twojej Matki Maryi i wszystkich świętych. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas baw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Panie Jezu, dziękujemy Ci za to, że dałeś nam się dzisiaj obudzić. Dziękujemy Ci za to, że możemy żyć. Dziękujemy Ci za to, że, że mamy co jeść, że mamy się w co ubrać. Dziękujemy Ci za to, że, że dajesz nam zawsze ogrom Twojej dobroci, ogrom Twojej miłości, że z tego, co mamy, możemy się cieszyć, możemy czerpać. Proszę Cię, Panie, żebyś przychodził do nas teraz, żebyś przychodził szczególnie gdzieś do tych, którzy przeżywają jakieś trudności, grzechy, uwikłania. Przyjdź, Duchu Święty, proszę, i daj nam siłę do walki. Daj nam siłę do spowiedzi, jeżeli trzeba. Daj nam siłę do tego, żeby zawalczyć o siebie i o Ciebie. Przyjdź, Duchu Święty, i wylewaj się swoją mocą na nas. Ty, który wielokrotnie w Piśmie obiecujesz, że, że będziesz z nami, że nas nie zostawiasz w walce, że jesteś naszym orężem, że jesteś naszym mieczem, że Ty za nas walczysz. Proszę Cię, przychodź teraz do nas, przychodź i pomóż nam w naszej walce z grzechem, w naszej walce z naszymi wadami charakteru, z lenistwem. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź, Duchu Święty. Duchu Święty, przyjdź ze swoją mocą. Przyjdź.
Przyjdź i pomagaj nam podejmować dobre decyzje. Pomagaj nam wybierać Ciebie w każdym momencie naszego życia, w każdej chwili. Zawsze, gdy przed taką decyzją stajemy, pomóż nam wybierać Ciebie. Nie iść za emocjami, nie iść za tym, co proponuje świat, ale iść za tym, do czego Ty nas wzywasz. Przyjdź, Duchu Święty. Przyjdź, Duchu Święty. Proszę, żebyśmy otwierali się na Twoje działanie, żebyś Ty rzeczywiście robił z nas swoich wojowników, wojowników miłości i pokoju, tych, którzy właśnie miłość i pokój dają temu światu. Przyjdź, Duchu Święty. Przyjdź, Duchu Święty. Przyjdź, Duchu Święty. Przyjdź, Duchu Święty. Przyjdź, Duchu Święty, do wszystkich naszych trudności, do wszystkich naszych utrapień, do wszystkich naszych lęków i walk. Przyjdź, Duchu Święty. Przyjdź, Duchu Święty, z taką pewnością, że, że przed Tobą możemy być prawdziwi, że nie musimy się korygować, że nie musimy udawać, że wszystko jest dobrze, jeśli nie jest. Dzięki Ci za to, że możemy po prostu zawsze Ciebie wołać. Tak jak jest w psalmach, że, że każda nasza sytuacja, każde nasze działanie, wszystko sprawia, że możemy być blisko Ciebie. Że nie ma takiej rzeczy w naszym życiu, która sprawiałaby, że nie możemy się modlić. Dzięki Ci, Panie. Dzięki Ci, Panie, za to. Panie, proszę, przyjdź teraz Duchem Świętym, przyjdź i otwieraj nasze serca na tą modlitwę, który, którą dajesz, na modlitwę, którą, którą mamy w Piśmie Świętym, w psalmach. Dzięki Ci za, za wszystkie psalmy, za to, że właśnie zawsze możemy się odnaleźć w tych słowach, za to, że Ty nam je dałeś. Gdy nie możemy się modlić, nie umiemy się modlić, to dajesz nam gotowe słowa, którymi możemy do Ciebie wołać. Dzięki Ci, Panie. Otwieraj nas, Panie, teraz, żeby ten psalm był naszą modlitwą. Psalm sto czterdziesty drugi. Głośno wołam do Pana, głośno błagam Pana. Wylewam przed Nim swą troskę, wyjawiam przed Nim swą udrękę. Gdy duch mój we mnie ustaje, Ty znasz moją ścieżkę. Na drodze, po której kroczę, ukryli na mnie sidło. Popatrz na prawo i zobacz.
Nikt na mnie nie zważa, nie ma dla mnie ucieczki, nikt nie dba o moje życie. Do Ciebie wołam, o Panie. Mówię, Ty jesteś moją ucieczką, udziałem moim w ziemi żyjących. Zważ na moje wołanie, bo jestem bardzo słaby. Wybaw mnie od prześladowców, gdyż są ode mnie mocniejsi. Wyprowadź mnie z więzienia, bym dziękował Twojemu imieniu. Otoczą mnie sprawiedliwi, gdy okażesz mi dobroć. Panie, wołam do Ciebie na mojej drodze. Ty znasz drogę, po której kroczę. Ty znasz wszystkie nasze drogi i wszystkie nasze ścieżki. Proszę Cię, żeby, mimo że są na nich sidła, żebyśmy potrafili z tych sideł wyjść, żebyśmy potrafili w te sidła nie wchodzić, żebyśmy z Twoją mocą wyrównali te nasze ścieżki i drogi, żeby prowadziły nas do Ciebie. Przyjdź, Duchu Święty. Przyjdź, Duchu Święty. Przyjdź, Duchu Święty. Za Twoją obecność nawet wtedy, gdy, gdy nie jest kolorowo. Przyjdź, Duchu Święty. Dzięki Ci, Tato, za to, że jesteś. Za to, że, że nie muszę udawać, że jest okej, gdy nie jest. Za to, że dajesz mi psalmy. Za to, że to modlitwa, do której mogę wracać. Dzięki Ci, Tato. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Dzięki, kochani, za wspólną modlitwę.